Informujemy, że obowiązuje całkowity zakaz palenia.
Przepraszam, czy mogłaby mi pani pomóc z tym paskiem?
Tak, tak, oczywiście.
Teraz pokażemy, jak zapiąć, dopasować i odpiąć pas. Prosimy o wyłożenie wszystkich metalowych przedmiotów.
Bilet, proszę.
Od dziewięćdziesięciu lat sprawiamy, że myśl o podróży nie może wylecieć Ci z głowy. LOT. I już odleciałeś.